Znajdujemy się w bardzo specjalnym miejscu. Akademickie Centrum Kultury U M C S Chatka Żaka to nie tylko miejsce z długą tradycją, miejsce absolutnie misyjne, ale również niezwykła energia i potencjał, ogromny potencjał młodych ludzi, którzy tutaj przychodzą i chcą tutaj spędzać czas, również na doskonaleniu swoich umiejętności zawodowych, bo temu też służą dwa bardzo istotne elementy tego miejsca, czyli Akademickie Radio Centrum oraz Telewizja U M C S. Miejsca również bardzo specjalne, ponieważ to tutaj młodzi ludzie zdobywają swoje pierwsze zawodowe doświadczenia, tutaj stawiają swoje pierwsze kroki. Niektórzy zostają na dłużej, niektórzy zostają na chwilę, ale odnoszę wrażenie, że każda z tych osób coś dla siebie z tego miejsca i z tych doświadczeń wynosi. Przez kilkanaście lat miałam przyjemność i zaszczyt prowadzić zajęcia na wyższych uczelniach Lublina w dziedzinach związanych z dziennikarstwem. To były gatunki dziennikarskie, między innymi pracownia reportażu, pracownia prasowa. Ale to, co jest uderzające w młodych ludziach, którzy przychodzą na studia, aby poznać arkana tych dziedzin, to jest ogromna świeżość, świeżość spojrzenia. To, co wy przynosicie ze sobą, zupełnie inne spojrzenie, łamanie zasad montażowych, filmowych. Nagle okazuje się, że to, czego my uczyliśmy się w szkole filmowej i kiedy dla, to, co było dla nas kiedyś awangardowe, nagle okazuje się, że te wszystkie zasady można złamać i stworzyć równie interesujące dzieło czy pracę, które też podpatrujemy i potem często przynosimy do własnej pracy zawodowej i do tego, co sami kreujemy w tych dziedzinach, w których właśnie jesteśmy aktywni. W myśleniu o rozwoju mediów akademickich bardzo bliska jest mi idea Uniwersytetu Humboldta. Idea, która umożliwia młodym ludziom odnalezienie się w procesie twórczym, w procesie kreowania na tych danych obszarach badawczych. To jest z jednej strony. Z drugiej strony bardzo bliskie są dla mnie zasady relacji mistrz-uczeń, ale również w drugą stronę uczeń-mistrz. Liczę na to, że osoby, które przewijają się przez Akademickie Centrum Kultury, kiedy zaistnieją szerzej w świecie, kiedy zaistnieją w różnego rodzaju redakcjach <clears throat> prasowych, radiowych, telewizyjnych, że rozpoczną swoje życie zawodowe z pewnym nie tylko potencjałem, ale i umiejętnościami, Że będą to już miały w swoim portfolio, ale również, że będzie im po prostu łatwiej, że ich przygoda zawodowa na tym jeszcze wyższym poziomie będzie się odbywała na zupełnie już innym obszarze, kiedy będzie możliwość spotkania się profesjonalisty z profesjonalistami, a nie za absolutnego amatora. Bardzo spokojnie patrzę w przyszłość i zapraszam Was, młodych ludzi, studentów, osoby spoza Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, do wspólnego przeżycia takiej pięknej, no już quasi zawodowej przygody.